China is showing the world that it has the ability to convene nations. It has the ability to provide global leadership, and it has the ability to provide alternatives at a time where many see America as increasingly unreliable.
Pekin, 1 września 2025 rok. Na scenie przypominającej bardziej manifest siły niż dyplomatyczną konferencję, przywódca Chin Xi Jinping ogłasza światu, że czas amerykańskiej dominacji dobiegł końca.
我们率先提 出共商 共建共享的全球 治理范式，践行真正的多边主义，同 联合国等国 际深化合作，建 设性参与国际 和地区事务，始终站在国际公 平正义一边，搞 平等有序的 世 界国际化，普惠包容 的经济全球化，推 动构建更加 公正合 理的全 球治理体系。
Podjęliśmy inicjatywę w zaponowaniu koncepcji globalnego zarządzania opartej na konsultacjach, wspólnym wkładzie i dzielonych korzyściach, praktykując prawdziwy multilateralizm, pogłębiając współpracę z Organizacją Narodów Zjednoczonych i innymi organizacjami międzynarodowymi oraz konstruktywnie uczestnicząc w sprawach międzynarodowych i regionalnych, zawsze stojąc po stronie międzynarodowej sprawiedliwości i uczciwości. Powinniśmy opowiadać się za równym i uporządkowanym multipolaryzmem świata, inkluzywną globalizacją gospodarczą oraz promować budowę bardziej sprawiedliwego i równego systemu globalnego zarządzania.
To wydarzenie, które wielu polskim mediom po prostu uciekło. Tak samo jak prowadzenie za rękę Putina przez premiera Indii do lidera Chin. Bank Rozwoju Szanghajskiej Organizacji Współpracy, własna platforma energetyczna, miliardowe pożyczki dla państw członkowskich i otwarty dostęp do chińskiego systemu satelitarnego Beidou, alternatywy dla GPS kontrolowanego przez Pentagon. To nie są puste deklaracje. To jest plan. Plan rozmontowania amerykańskiego porządku świata cegła po cegle. Obok przywódcy Chin Xi Jinpinga zasiada Władimir Putin, izolowany przez Zachód, ale w Pekinie witany jak sojusznik. Jest też Narendra Modi, premier Indii, balansujący między Waszyngtonem a Moskwą, a teraz przyciągany przez ofertę Pekinu. To nie przypadek, to układanie nowej mapy świata. Xi mówi o końcu mentalności zimnowojennej i o prawdziwej wielobiegunowości. Ale każdy, kto słucha uważnie, rozumie, że chodzi o coś więcej. Chodzi o obalenie monopolu USA na definiowanie zasad gry. Przekaz Pekinu jest brutalnie prosty. Świat nie musi już tańczyć w rytm Waszyngtonu. Zamiast sankcji i żądań reform politycznych, Pekin kusi marchewkami. Projekty energetyczne o mocy 20 gigawatów, Bank Rozwoju szow, który nie pyta o prawa człowieka, tylko przelewa pieniądze i miękka siła w postaci medycyny, tysiące operacji i badań dla obywateli państw członkowskich. To wszystko opakowane w narrację o burzeniu murów i znoszeniu barier. W praktyce to budowanie własnego bloku, który ma być przeciwwagą dla USA.
नई पीढ़ी के
Nie możemy wyświetlać wielobarwnych marzeń nowego pokolenia na starym czarno-białym ekranie. Ten ekran musi zostać zmieniony. Szanghajska Organizacja Współpracy może stać się przewodnikiem ku multilateralizmowi i inkluzywnemu porządkowi światowemu.
Pekin w tym tygodniu to scena, na której rodzi się coś, co wielu analityków na Zachodzie określa wprost alternatywnego porządku świata. Władimir Putin, Xi Jinping oraz premier Indii razem uśmiechają się, przytulają się i budują nowy porządek świata. Właśnie dlatego my dzisiaj pokażemy Wam, co dokładnie tam się działo i dlaczego to wydarzenie jest tak ważne. Zapraszam na dzisiejszy materiał. Nie musisz spędzać godzin nad analizą wykresów. Plany inwestycyjne XTB zmieniły moje podejście. Teraz inwestuję regularnie nawet drobne kwoty, koncentrując się na wybranych branżach, sektorach lub indeksach. A dzięki nowoczesnej aplikacji mam wszystkie swoje środki w zasięgu dłoni. Dowiedz się więcej o bogatej ofercie XTB, korzystając z linku w opisie. Partnerem kanału Globalista jest sklep sportowy Sportano. Pobierz aplikację Sportano i odkryj najlepszy sklep sportowy w Twojej kieszeni. Topowe marki, ekspresowa wysyłka w 24 godziny i aż 50 zł zniżki na pierwsze zakupy powyżej 399 zł z kodem GLOBALISTAAPP. Skorzystaj i ruszaj po więcej ze Sportano. Na naszej stronie tuncia.pl znajdziesz prawdziwe chwile przyjemności zamknięte w słoiczkach i pudełkach. Aromatyczne herbaty, miód świętokrzyski prosto z pasieki i kremy orzechowe robione z sercem pod naszą marką Orzech. To wszystko znajdziesz także w gotowych zestawach, elegancko zapakowanych, dopracowanych w każdym szczególe. Idealnych na prezent albo po prostu, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. Także zajrzyj po nasze najlepsze produkty i wybierz coś dla siebie. Czym jest to wydarzenie i dlaczego ma znaczenie? Mówimy o jubileuszowym 25. szczycie Szanghajskiej Organizacji Współpracy, strukturze, która w połowie lat 90. zaczynała skromnie jako forum do rozwiązywania sporów granicznych między Chinami, Rosją i państwami Azji Centralnej. Dziś to nie jest już regionalny klub dyplomatów. To geopolityczna machina, która zrzesza 10 państw członkowskich, w tym 3 potęgi nuklearne – Chiny, Rosję i Indie, a także Iran, jedno z najbardziej nieprzewidywalnych państw Bliskiego Wschodu. Do tego dochodzą obserwatorzy i partnerzy dialogu, co razem daje reprezentację niemal połowy ludności całego globu.
Dla Pekinu i Moskwy to forum stało się czymś znacznie więcej niż stołem negocjacyjnym. To narzędzie do kwestionowania dominacji Zachodu i równoległe budowanie własnej osi wpływów, której symbolem są alternatywne instytucje finansowe, systemy satelitarne czy wspólne ćwiczenia wojskowe. Dlatego właśnie ten szczyt, wzmocniony kilkadziesiąt godzin później gigantyczną paradą wojskową w Pekinie, nie jest zwykłym spotkaniem dyplomatycznym. To widowisko polityczne w najczystszej postaci, które ma pokazać siłę Chin. Warto zwrócić uwagę na siłę, jaką dysponują trzy najważniejsze państwa tego spotkania. Łączna populacja Indii, Chin i Rosji wynosi około 3 miliardy ludzi, co stanowi około 36,5% światowej populacji. Co więcej, Chiny, Indie i Rosja generują wspólnie około 1/3 światowej gospodarki, tworząc realne zagrożenie dla hegemonii anglosasów. A co tym razem mogliśmy zobaczyć w trakcie szczytu? Na samym otwarciu Xi Jinping ogłosił pakiet inicjatyw, które mają nadać Szanghajskiej Organizacji Współpracy zupełnie nowy wymiar.
上合组织
Szanghajska Organizacja Współpracy przeszła niezwykłą drogę, wnosząc istotny wkład w utrzymanie bezpieczeństwa regionalnego, promowanie wspólnego rozwoju i poprawę dobrobytu ludzi.
走过不平凡 的发展历程，为维护地区安全、促进共同发展、增进人民福祉 做出重 要贡献，树立了新型国际关系的典范。
Stała się wzorem nowego typu stosunków międzynarodowych.
Pierwszym elementem jest plan stworzenia Banku Rozwoju SCO, instytucji, która miałaby działać jako alternatywa dla Międzynarodowego Funduszu Walutowego i Banku Światowego. W odróżnieniu od zachodnich instytucji, które udzielają kredytów pod warunkiem reform politycznych i przestrzegania określonych zasad, chiński projekt ma działać bez takich ograniczeń. To oznacza, że kraje autorytarne czy państwa objęte sankcjami mogą liczyć na finansowanie, którego Zachód im odmawia. Drugim mocnym punktem jest otwarcie dostępu do systemu satelitarnego beidou, czyli chińskiego odpowiednika GPS. To krok symboliczny, ale i strategiczny. Jeśli państwa członkowskie szow zaczną korzystać z beidou zamiast z amerykańskiego GPS, to USA traci jedną ze swoich kluczowych przewag technologicznych. W praktyce oznacza to większą niezależność militarną i gospodarczą państw, które decydują się na współpracę z Chinami. Ważnym elementem szczytu była również deklaracja wsparcia energetycznego. Pekin obiecał uruchomienie projektów fotowoltaicznych i wiatrowych o łącznej mocy 20 gigawatów w krajach członkowskich w ciągu 5 lat. To nie tylko zielona energia, ale też budowanie uzależnienia technologicznego od chińskich firm, które zdominowały rynek paneli i turbin. Nie można pominąć też wymiaru propagandowego. Xi Jinping podkreślał, że Chiny stoją po stronie prawdziwego pokoju i świat musi odrzucić mentalność zimnej wojny.
Słowa te natychmiast podchwycili jego sojusznicy. Władimir Putin w swoim przemówieniu powiedział, że SCO może odgrywać wiodącą rolę w tworzeniu bardziej sprawiedliwego systemu globalnego zarządzania.
И, конечно, ШОС вносит ощутимый вклад в укрепление атмосферы сотрудничества и взаимного доверия на всем евразийском континенте, помогая тем самым заложить политические и социально-экономические предпосылки для формирования в Евразии новой системы стабильности, безопасности и мирного развития.
Szanghajska Organizacja Współpracy wnosi istotny wkład w umacnianie atmosfery współpracy i wzajemnego zaufania na całym kontynencie euroazjatyckim, przyczyniając się tym samym do stworzenia politycznych i społeczno-ekonomicznych podstaw dla nowego systemu stabilności, bezpieczeństwa i pokojowego rozwoju w Eurazji.
Системы, которая пришла бы на смену отжившим евроцентричным и евроатлантическим моделям и учитывала бы интересы максимально широкого
Systemu, który mógłby zastąpić przestarzałe modele eurocentryczne i euroatlantyckie, a który, uwzględniając interesy maksymalnej liczby państw, byłby naprawdę zrównoważony.
круга стран, была бы подлинно сбалансирована, а значит, не допускала бы попыток одних государств обеспечить свою безопасность за счет безопасности.
Oznaczałoby to system, w którym jedna grupa krajów nie zapewnia sobie bezpieczeństwa kosztem innych.
Z kolei premier Indii Narendra Modi na X napisał: po zakończeniu obrad w miejscu szczytu Szanghajskiej Organizacji Współpracy prezydent Putin i ja udaliśmy się razem na miejsce naszego spotkania dwustronnego. Rozmowy z nim są zawsze interesujące. Koniec cytatu. Jednym z najbardziej zaskakujących wątków tego szczytu jest ocieplenie relacji między Chinami a Indiami. Jeszcze kilka lat temu obie potęgi stały na krawędzi otwartego konfliktu. W 2020 roku doszło do starć na granicy Ladakhu, gdzie zginęli żołnierze po obu stronach. Granica himalajska pozostawała zarzewiem napięć, a relacje polityczne były niemal zamrożone. Tymczasem w Pekinie Narendra Modi i Xi Jinping uśmiechają się do kamer, a komunikaty dyplomatyczne mówią o rozwiązywaniu sporów pokojowo i wspólnych projektach gospodarczych. Nie jest to przypadek. Wielu analityków wskazuje, że do tego zwrotu przyczyniła się decyzja Donalda Trumpa, który kilka miesięcy temu podniósł o 50% cła na indyjskie produkty stalowe i tekstylne. Waszyngton zamiast przyciągać Delhi bliżej, nieświadomie popchnął je w stronę Pekinu.
Rozwinęliśmy współpracę na wielu poziomach, a ogólny obraz współpracy gospodarczej pokazuje pozytywne tendencje. Rozwijają się wymiany turystyczne, a na arenie międzynarodowej ściśle koordynujemy nasze działania. Panie prezydencie, to pokazuje, jak głębokie i wszechstronne jest nasze szczególnie uprzywilejowane partnerstwo strategiczne. Nawet w najtrudniejszych okolicznościach Indie i Rosja zawsze szły naprzód ramię w ramię. Nasza bliska współpraca ma znaczenie nie tylko dla narodów obu naszych krajów, lecz także dla zapewnienia globalnego pokoju, stabilności i dobrobytu.
Dziś Indie, choć wciąż grają na kilku fortepianach jednocześnie, coraz bardziej korzystają z chińskiej oferty inwestycji i infrastruktury, co w dłuższej perspektywie może zmienić układ sił w Azji. Coraz głośniej mówi się też o możliwości stworzenia własnej waluty w ramach Szanghajskiej Organizacji Współpracy. Xi Jinping w Pekinie nie użył jeszcze tego słowa wprost, ale zapowiedział pracę nad alternatywnymi systemami rozliczeń oraz konieczność uniezależnienia się od dolara jako broni politycznej w dalszym ciągu trwają. To jasny sygnał. Pekin i Moskwa chcą podważyć dominację dolara w międzynarodowym handlu. Do projektu oprócz Chin i Rosji coraz bardziej skłania się Iran. Państwo od lat duszone amerykańskimi sankcjami, które widzi w tym szansę na ominięcie systemu SWIFT. Indie mimo swojej tradycyjnej ostrożności już dziś częściowo rozliczają się z Rosją w rupiach i juanach, a systemy płynące z Delhi sugerują, że mogą wziąć udział w pilotażowych programach. Pakistan i kraje Azji Centralnej, Kazachstan, Kirgistan czy Uzbekistan również widzą w tym szansę na stabilniejsze rozliczenia i dostęp do chińskich kredytów. Jeśli taki projekt nabierze realnych kształtów, konsekwencje będą ogromne. Dolar pozostaje dziś fundamentem międzynarodowych finansów. Około 58% światowych rezerw walutowych jest wciąż denominowanych w USD. Każde poważne podważenie tego modelu osłabi zdolność Stanów Zjednoczonych do nakładania sankcji i finansowania swojego długu. W praktyce mogłoby być to największe wyzwanie wobec amerykańskiej potęgi od zakończenia II wojny światowej. Reakcje świata zachodniego na szczyt były natychmiastowe. Analitycy w USA i Europie zwracali uwagę, że choć Szanghajska Organizacja Współpracy nie jest jeszcze strukturą zdolną zastąpić NATO czy Unię Europejską, to jej rosnący wpływ w Azji i Afryce może skutecznie ograniczyć skuteczność sankcji gospodarczych i presji dyplomatycznej Zachodu. Krótko mówiąc, im większa rola SCO, tym mniejsze pole manewru dla Stanów Zjednoczonych. Czy zatem na naszych oczach zmienia się światowy porządek? Wiele na to wskazuje. Ocencie sami, czy to dobre, czy też nie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, no i cześć.